The final. O, Max Montana.
A jak on się nazywał ten kolo?
Max Montana.
<laughs> Dobrze, że nie Tony Montana.
<laughs> Dobrze, że nie Hannah Montana.
Dobra, jeszcze... O Jezus. A masz. Czekaj, save all. Będziemy cheatować, na save'ach będziemy jechać. Fuck yeah!
Tak. I mamy w dupie wasze komentarze. Slinga na save'ach.
Ja zawsze grałem na save'ach i co mnie to?
No cóż.
No i widzisz.
Nawet Castlevania na save'ach przeszedłem, ale przyszedłem.
No, tutaj to się nie dziwię, bo to była Chronicles straszna, więc... Którą ona musiała ci zadać.
<laughs> Znowu ponarzekaj.
No bo to jest niemożliwe, ja będę to do końca życia narzekał. Czekaj moment.
Co? Co się stało?
Hmm. No dobre nawet to jest. To jabłuszko to nowe.
Aha, dobra. No tak, Slim zrobił pauzę, bo chciałeś ugryźć jabłuszko.
Głodny jestem, odczep się. Ty od rana jakieś balerony wpierdzielasz tutaj przy nagrywaniu, czy tam przy czym, nie wiem. Pan, zabiłem go!
No. Ale mam ten...
Kaput! Montana nie żyje. Ej, weź, ja chcę...
A ten...
Ja chcę mu ukraść tego, tego. No kurde. O mój Boże, lagi czy co? O nie, tu tak jest.
Jak to fajnie wygląda.
No nie. Shitty Emanation.
Steve wysadzi samochód.
Parada równości.
<laughs>
<laughs> Ale tej króliczki to do końca życia będę nienawidził za ten level. Ale ważne, że mi się udało. Tak jest.
No, masz teraz respekt na dzielnicy.
Dostałem w nagrodę jabłuszko. Znaczy dostałem. Jeszcze mamuśka przyszła do, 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 do mnie po jabłuszko, bo ten. Bo jak to? Zabrakło. Ja mam zawsze jabłka u siebie.
Nie. Czemu niby?
No bo zawsze muszę mieć pod ręką jabłko.
Aha.
No może nie zawsze, ale wiesz. A no i co, to taki ending? To takie zakończenie? Wszystko już, tak? A, jeszcze o.
Nie.
Wow.
I znowu muzyczka.
Pastruś pędzi wiatr. Czemu go nie było w tej gierce?
No kojot też jest.
I kojot.
No i kojota nie było pierwsze.
Czemu jego też nie było? Ujeny.
I ten, i ten, taś ten, no kręcił.
Diabeł tasmański.
No. Taz.
Ale czemu...
Elmirka była.
Ale czemu to wszystko jest takie różowe? Ty, nawet te postacie niektóre są różowe, na serio. Nie, nie łapię.
Pilnować, pilnować, to trzeba tu zwariować.
To już koniec, czy ten?
No coś pytanie. No koniec.
Dobra, no to tak. Ty...
Ludzie, to jest rekord. Nagraliśmy serię w czterdzieści minut.
Wymiatamy!
Respekt.
Wymiatały! Respekt na dzielni! Mi się udało przejść ten pieroński level! Tak jest, kurde!
Respekt.
Fuck yeah! Ta, udało się.
Fuck yeah.
I aż z pomocą jabłka, bo twoją nie, udało mi się przejść tą grę! Jestem cudownie tym wszystkim.
Wypraszam to sobie.
Co? No jabłko mi pomogło.
A ja to nie?
<clears throat> No. No nie. No bo co ty takiego zrobiłeś? Ty tylko mnie rozpraszałeś i ten, i, i komentowałeś, i...
No.
Nie no, żartuję, braku jaju, pomogłeś mi, nie no, żółwik, pist, no.
No. <laughs>
Jak w Tekkenie ten żółwik. Dobra, tak więc ja dziękuję Biakurajowi za to, że znowu ze mną nagrywał, już nie pierwszy raz. To już z tego też, z tego to już się tradycja zrobi.
Znowu. Jak to zabrzmiało.
No bo my to w kółko razem coś nagrywamy, że to już pewnie ludziom zbrzydło dawno.
Wiesz, Kimiko stwierdziła, że my jesteśmy święta trójca, że każdy nas gada.
No. <clears throat> Czekaj, tylko przełknę. Gulp. No. Okej. Czyli to już... To już jest koniec. Nie ma już nic, jesteśmy wolni. Możemy iść. No, ta jest.
<laughs> To już jest koniec.
No. Okej, dziękuję wszystkim za oglądanie.
Ode mnie sayonara.
I od ciebie sayonara, ode mnie te bye, czy co tam.
I peace and love, ludzie. Peace and love.
No, czasem też to gadam. No i...
Mhm.
No i co?
Nawet na Skype masz taki awatar.
No i koniec. A na Skype'ie to wziąłem z tych, wiesz, tych co tutaj już są podstawione, pierwszy lepszy.
Ale Spitz.
No, no bo znalazłem i mi się spodobał i sobie wrzuciłem. Dobra. Aha, i jeszcze ja tak tylko powiem, że jeżeli ktoś to ogląda, to ja jeszcze teraz będę planował nieco większą serię nagrać, bardziej poważną.
Nie mów, to będzie niespodzianka.
No nie, ale tylko mówię, że wiesz, żeby nie było, bo tylko te G T A jedne w kółko to już mi się znudziło, szczerze mówiąc, nagrywać. Tak więc jakieś urozmaicenie musi być.
A ja powiem, że tą serię ukradł komuś innemu. Bo ktoś inny miał ją nagrywać.
Nie ukradłem, nie ukradłem. Ładnie poprosiłem, ta osoba się zgodziła, zresztą ta osoba też będzie to nagrywać mimo wszystko.
No ja o ciebie też ładnie poprosiłem o G T A Vice City.
No.
Muszę ci płacić niestety.
No, no. Kurde, byś podziękował dziadu jeden ciulu mały, a nie?
No, podzięk...
<laughs> No.
<laughs> Podziękowałem, ale i tak i tak muszę ci płacić.
Co to ma być? Gdzie są twe maniery, ty? Idź ty.
A już twoje maniery, muszę ci płacić jeszcze.
Braku jaju mały. Mm. No za wynajem tego, no to trzeba, nie? <laughs>
No, ta osoba też mogła, a ty tej osobie też musisz płacić.
Ale weź, ej, ale weź uważaj, bo jeszcze ktoś pomyśli, że my naprawdę sobie płacimy nawzajem, czy coś. Bo to niektórzy ludzie tacy są na tym YouTubie, wiesz, ci ebie. <laughs> Więc wszystko jest możliwe, więc trzeba uważać na słowa, bo później wiesz.
<laughs> Ja wiem.
Będziemy płacić długi, cholera. Nie wiadomo komu, no.
No. Ci ebie.
Ciebie.
Ja ci ebie, a ty mi i e.
Dobra, na serio kończymy, bo już jest w pół do.
No dobra, to ode mnie sayonara.
Ja muszę z psem dzisiaj iść. Ode mnie bye. Ludzie, trzymajcie się. Dzięki za oglądanie.
I peace and love.
Pic na wodę. No. Dobra.
Peace and love. Aha, właśnie Slim, gratuluję tysiąc subów.
O kurde! Musiał się zerwać. No i gitara! Ja ci gr- gratuluję tych trzystu widzów, no. Fajnie.
No.
A widzisz, taka miła atmosfera się <laughs> zrobiła. Dobra, kończę na serio, cholera. Na razie, ludzie.
No, sayonara.
Bye bye. A ty ile razy jeszcze to będziesz mówił, ty? Udaje, że nie...
Tylko jeszcze nie zakończyłeś.
Udaje, że nie słyszysz. Dobra, nie, na razie, ludzie, nara, yo.
No, sayonara ludzie.
No znowu powiedział te sayonara. Co ci z tym jest? Do jasnej cholery, no ja nie rozumiem tego. Sayonara, sayonara, sayonara. Kurde, Japaniec się znalazł polski, no.
Slim, bo za chwilę to będzie niekończąca się opowieść.
Never, <laughs> dobra. <laughs> Nara, ludzie.